Siemano widzowie, dziś witam was w moim drugim filmu z analizy i w dzisiejszym filmie zrobimy sobie, uwaga, bardzo scary analizę z dlaczego jestem taki dziwna maź w Backroomsach. Otóż poprzedni film z analizy to był sko- y, cała prawda o bakterii i mam kolejne nowe teorie, ale zapomniałem, więc nie będę wam o nich opowiadał i się zacznijmy. O, skąd bierze się ta maź z Backrooms? Więc słuchajcie, to jest ten nagranie, no to jest znaczy ten komentarz, który ym, był taki bardzo dobrą teorią. I o to tu chodzi, że typ y, gadał, że to może być ślad tej y, jakiejś osoby, która chciała po prostu ślad po sobie zostawić. A no i no a ten czarna maść to to jest ten olej taki jakby samochodowy. No, to jest bardzo dobra teoria moim zdaniem, nie jest zła. I moim zdaniem ta teoria jest całkiem dobra. A to tylko dlatego, że weźmy pod uwagę, że w, w drugim filmie Backroomsów znajduje się auto rozbite w ścianie. I ono jest całe czarne. Plus te, on, ten olej mógł być z tego auta, mógł likować, albo po prostu pod uderzeniem ten, ten od oleju się uszkodził i pusz poszedł. Dlatego to całe auto jest czarne. Więc to jest bardzo dobra teoria. I, i pamiętajcie, że jeżeli chcecie takie dobre teorie składać, piszcie w komentarzu. Więc słuchajcie, mi chodziło o ten samochód z tym olejem i patrzcie, widzimy taką czarną plamę. I to może być olej lub coś takiego, jak, jak na przykład taki jakby, jak, jak macie ziemię taką kruchą taką, to może coś być podobnego. Więc to może być pierwsza poszlaka, którą nam dostaniemy. Więc słuchajcie, albo, bo tam by ten chłopiec i on może być żywy w tym filmie, lub nie. A to tylko dlatego, że tam była ręka na tym pierwszym filmie i jedyną i osobę, która może zabrać ten olej, to właśnie jest ta. Patrzcie, ona zabrała olej z tego auta. I to jest pierwsza poszlaka, kto tam mógł być. Więc moim zdaniem, teorią, że ten chłopiec wciąż jest żywy, mimo to, że wydaje się, że on umarł w tym odcinku. Ale no wiadomo, nie wiadomo do końca, ale moim zdaniem on jest żywy i nie do końca to może być prawda, bo było o wiele więcej zaginionych w Backroomsach niż tylko on i tamten typ.
Ale zaraz sobie porównamy wielkość tej ręki do przeciętnej ręki i zobaczymy, czy są bardzo podobne. Nie, no, no natomiast nie zobaczyliśmy sobie bardzo podobnych rąk, sorry, ale nie chciałem się screenshotów robić, ale teraz chciałam wrócić do poprzedniego tematu, bo właśnie sobie coś przypomniałem. Ten film jest robiony dwa dni, tak, bo nie mam dokładnie czasu na to i jest robiony już drugi dzień, ale szczerze, teraz wam pokażę dźwięk bakterii, którego zapomniałam zrobić w poprzednim filmie i będziemy mogli go zrewersować i ten teges. Więc tak, słuchajcie, to było, to, to było dźwięk bakterii. No i ten dźwięk bakterii jest bardzo dziwny i taki... I widzieliście, co on gada i oczywiście kredyty mamy. Więc słuchajcie, chciałbym zanalizować jeszcze nową rzecz z nowej. Dlaczego otóż tym drugim ten są dziury ten, ale to w następnym filmie. Więc teraz musimy wiedzieć, skąd się bierze ten tekst. Ten, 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 ten typ, Kulwafel Zero, powiedział, że on mo, ten, ta maść może się zabrać z, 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 to może być olej motorowy lub, lub ten, po prostu z bakterii, a i to jest bardzo dobra teoria, tylko że weźmy pod uwagę, że, te, że, to, że to bardziej auto eksplodowało, niż olej z niego wypłynął, bo, bo by normalnie nie było tak jakby porozrzucane, tylko by było całe cza-, taka czarna plama. Więc na pewno tu nic takiego się zły, dziwnego nie stało, że z olej. Więc tak naprawdę to olej mógł być z, z jakiegoś innego miejsca lub to może być farba. Tego nie wiemy, ale, ale te napisy na ścianach, jak kiedyś mówiłem w tym poprzednim filmie, może ym, to, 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 to te czarne te może się znajdować z bakterią, że tu wtedy była bakteria. Tylko, że jest, tylko, że w tym problem jest, że te czarne malunki są prawie wszędzie w backroomsach, co jest bardzo dziwne. A po drugie, a i zaraz jeszcze poka-, powiem wam, y, o w ogóle backroomsach i dlaczego są dziury w ścianie. Y, w ogóle w, na levelu, bo patrzcie, znaczy po prostu są dziury w ścianie, co jest bardzo, znaczy w, w suficie, co mogło to spowodować? Ciśnienie mogło lub nie wiadomo, bo mogła, mogą chodzić potwory na, popatrzcie, tutaj mamy tak bardzo dziury w dachu, że moim zdaniem tam po prostu mogły chodzić myszy lub jakieś inne takie rzeczy, lub to mogły być bakteria, chociaż to trochę jest takie nierealistyczne. Ale też mogło tu być spowodowane, że ktoś tutaj mógł spaść, ewidentnie. Tylko że w tym jest problem, że nie ma tutaj żadnej krwi i nic takich rzeczy. Po prostu mamy to, to. To też jest też do wykluczenia. Ale tutaj mamy, o patrzcie, czarne coś. Widzieliście to. Te czarne coś to są, to serio to wygląda jak farba. Więc to może być kolejny yy, ten, że to może być farba. Ale też może to być olej motorowy. Ale moim, mo, moim zdaniem mogło to wyglądać tak, jak mówiłem wcześniej, to mógł van spaść z farbą lub po prostu auto mogło się rozbić, ale dlaczego tam się akurat to znajdowało to czarne coś? Bakteria tam wszedła? Raczej nie. Bo bakterii w każdych pomieszczeniach nie ma. Więc to może być, według niektórych teorii to może być grzyb po prostu, ale według mojej, no tak średnio bym to powiedział, że to jest grzyb, bo, bo to nie wydaje się, że to jest grzyb, słuchajcie. No patrz, popatrzcie na ten samochód, on jest cały taki czarny, jakby była tu eksplozja, ale to może serio być grzyb, ale po pierwsze, dlaczego tutaj jest taka szara plama z tyłu? Więc to może być po prostu paliwo, które zostało wycieknięte, ale pod jakim powodem? Widzimy, że ty-, tylny, tylna, tylny jakby bagażnik jest otwarty, co, co może sprawić, że to może być nie wina jakby, y, że to może być ten, tylko ktoś mógł walnąć w to i znisz-, zniszczyć zbiornik paliwa. I patrzcie, tu też jest dłoń, więc moim zdaniem ten typ od, sam-, od samochodu, ym, od samochodu uciekał tędy i w-, udało mu się przejść do tego zwykłego poziomu Backrooms, gdzie ten tamten typ właśnie z-, y, znalazł bakterię i ta bakteria, y, to mógł być ten typ, lub, ale wątpię, to on, ten typ mógł się dostać, y, właśnie do, do tego zwykłego levelu, co, co może być według mnie potwierdzone, przez to, że mam bardzo podobne ręce i, i dobrze, że, że i, się, i ja dobrze powiedziałem, że, że akurat, y, tak samo jest wiele rąk w różnych miejscach i to jest akurat prawda. Ja myślałem, że to jest zupełnie nieprawda, a, bo ja to z randomu wy-, wyciągnąłem, bo ja tak myślałem i się okazało, że to jest akurat prawda.
Więc słuchajcie, yy, czarny tekst to może być farba lub olej motorowy i moim zdaniem to może być serio farba lub jakiś grzyb. Ale to może być potem potwierdzone, nie wiadomo, bo to serio to może być farba, ale tego nie wiemy. Bo farba... Bo raczej olej motorowy to nie jest. Plus bakteria nie mogła tam by się dostać. Ale weźmy pod uwagę, że jakby, że tam była czarna ręka. Albo ta osoba zemdlała, albo, yy, albo nie wiem, co się z tym stało na długo, bo by normalnie się nic takiego nie stało, by, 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 no bo by nie miała czarną ręki tak po prostu. Od, od tego, że wybuchło. By miała taką, taki dust. I to jest ten, ten problem, że to jest ta, taka ręka, która wygląda jak farba. Więc te auto mogło uderzyć w dzbanem z farbą i to mogło się rozejrzeć. Lub, nie wiem, może mogło to, to się wydarzyć przez to, że, e, e, że po prostu e, auto przewoziło farbę, co jest bardzo nie dziwne. Te teorie są takie nie do końca dobre, nie do końca. I ja bym nie powiedział, że to są najlepsze teorie z w ogóle tej gry, z Backroomsów znaczy się. Bo one nie są jakieś super. Y, one w ogóle, te teorie są takie, nie wiem jakbym to powiedzieć, w tym sensie, że yy, jak to mogło się stać i ten czarny tekst może być serio spowodowany przez bakterie, chociaż nikt nie wie i nikt tego nie wie, bo patrzcie, tutaj też jest ta farba, co bierze też kolejne i to też jest rozwalone, więc, a, więc możemy ustawić kolejną, y, kolejną teorię, czyli krew potworów, co mogło być trochę dobre, a trochę nie, bo skąd ma być ta czarna ręka, jeżeli, jeżeli przecież human by nie zniszczył potwora. Więc, więc albo po prostu potwór go gonił i miałby miał taką maź na sobie i że w tym sensie, że, że po prostu by, by został walnięty, tak jakby, że dotknął ten. Albo po prostu to jest farba z samochodu. Nikt tego nie wie i jeżeli chcecie więcej takiej teorii, to dajcie znać w komentarzu, ja wam ten powiem i w ogóle bye bye. Moim zdaniem to, te, to na pewno jest dłoń. I, i to jest farba, to jest farba, dokładnie. To nie jest jakaś żadna maź, to nie wygląda na maź. Więc słuchajcie, mam jeszcze kolejną teorię, w tym sensie, że to może być, uwaga, ym, też jakaś ziemia, że nie, to nie, raczej nie. To nie będzie może jakaś super teoria, ale no trzymajcie się, do usłyszenia do następnej teorii i bye bye.